Cześć, cześć kochani, z tej strony Minionek MSP, czyli Maja MSP i dzisiaj nagram odcinek o Star Stable. Naprawdę nie nagrywałam tego, tak gram w Star Stable już od 2 lat, także zapraszam. Daj słupka, dzwoneczka i zaczynajmy. Omówimy dzisiaj temat, który jest jakby ten temat jest bardzo popularny na YouTubie, tym związanym oczywiście ze SSO. Także no, to o co chodzi z Darkcore i zwrotami. Omówię sobie dzisiaj, co Darkcore prawdopodobnie kombinuje, to jest moja teoria, ja nie wiem, ale mi się wydaje, że to jest prawda, jakby nie wiem, jakie wy macie teorie, ale to jest moja teoria. I dzisiaj omówimy sobie coś, co Darkcore tutaj kombinuje. Wszystkie informacje są pobrane jakby z filmików. Wzięłam je z innych filmików, także jak będą jakieś zdjęcia czy coś dotyczące, to one będą z kogoś filmików i oczywiście dam nazwy w opisie, bo są coś takiego jak prawa autorskie. Więc zacznijmy. Więc jakby połowę tutaj wzięłam rzeczy, informacji, ale chciałam by je tak razem związać. Jak wiecie, Darkcore to jest taka jakby firma, <laughs> powiedzieć to, u niej robi się zadania. I pierwsza teoria. No to jak wiecie, każdy pracownik Darkcore jest taki sam. I no to jest trochę, wiecie, takie dziwne. No tak. Więc zacznijmy od pierwszych rzeczy. Roboty. Inaczej boty, nie wiem, jakby to powiedzieć. Niektórzy nagrywali o czymś takim jak boty w Star Stable po prostu. Jak widać, mamy tutaj różnych ludzików, na których się rozwiązuje zadania. No wiecie, nie wiem, tam na przykład Maja czy coś, ale no właśnie u pracowników, na przykład u tych sprzedawców na przykład nie można robić tych zadań. Oni się nie ruszają i w ogóle <clears throat> oni nic kompletnie nie robią. I podobno to są roboty. Skąd to kojarzycie? Po pierwsze, to połowę pracowników w Jorviku, po prostu połowę są tacy sami. Niektórzy po prostu to są takie jakby powtórki, jakby to wam powiedzieć. I to jest też dziwne. Tutaj osoby, które mają zadania, one się zawsze ruszają. Albo idziesz z nimi gdzieś, nie wiem, na przykład trenujesz na teren Bobcatów gdzieś, że inni, na przykład, powiem wam, czekajcie, <laughs> powiem wam na przykład przykład z nimi.
<clears throat> To są podobno boty. Takie osoby to są podobno boty od po prostu Darkcore. One jak już coś pokazują, jakieś wiadomości, nie wiem, hej, to to są po prostu boty. Ja wam coś pokażę. Jest to zdjęcie od pewnej youtuberki, oczywiście macie wszystko w opisie. Ja nie mam tego terenu odblokowanego, dlatego chcę wam to pokazać. Ja już wam to pokazuję, poczekajcie. Jest to zdjęcie, ja już w ogóle, jest to zdjęcie, już wam pokazuję. Jest to takie ogólnie zdjęcie. Nie wiem, czy kojarzycie, ale to jest za weterynarzem. Gdzieś, nie pamiętam gdzie. I tutaj stoją ludziki. One się nic nie robią, nie ruszają się i stoją tak koło ściany. To też jest podejrzane. A co jeszcze jedno, to ja nie pamiętam. Ja miałam na innym koncie odblokowany tak jakby cały teren. I z jednym ze sklepików, za sklepem było z czterech dziewczynek, które stały tak samo jakby koło ściany. I ja sobie to sobie przyjrzałam, bo ja robiłam jakieś screeny z koleżanką, bo ja już kiedyś nagrywałam coś takiego na innym koncie, że usuwałam i jak robiłam screen, to ja nadal mam, nie wiem gdzie, mam na drugim komputerze i tam te dziewczyny mają malutki znaczek Darkcore na spódnicy. Ja wiem, że wy możecie nie kojarzycie tego miejsca, ale to jest gdzieś taki sklepik, nawet nie wiem, czy to jest sklepik, bo ja nie pamiętam. To jest takie miejsce, ja nie pamiętam gdzie, ale to jest gdzieś Mistfal? Ja nie pamiętam, gdzieś bardzo daleko. Może, nie wiem, naprawdę nie <laughs> pamiętam. I ja wam chcę coś pokazać. Jak pewnie jedziecie sobie do Fort Pinta, zawsze gdzieś tam w oddali widzicie takie coś świecące. To są inaczej wrota po prostu w ziemi, czy tam drzwi w ziemi. Do tych też wzięłam informacje po prostu od innych youtuberów, oczywiście macie wszystkie linki do odcinków ich, żebyście mogli też coś takiego nagrać. I coś takiego tu jest. Darkcore coś kombinuje, bo jak są roboty, to jakby to była jakaś by fabryka Darkcore. Fabryka Darkcore. Nie wiem, obojętnie, nie musiałby być napis, tylko po prostu jakiś tam duży budynek, nie musiałby, po prostu nie byłoby potrzeby nawet do tego wchodzić. Tutaj mamy to w nocy świeci. To ma wydaje dźwięki blisko. I jest teoria, ja mam koleżankę wziąłem. Tutaj w ogóle są głosy dźwięki, że właśnie pod ziemią jest fabryka tych robotów. Tu mamy oczywiście te gwiazdki, które już no, tam taka dziewczyna pokazała na odcinku, że one coś tam wskazują. Ale pooglądajcie sobie jej odcinek, bo ja nie chcę wam robić spoilerów. Jeśli osoby, które jakby wzięłam informację i jeśli się im to nie podoba, to mogę już usunąć ten filmik i nagrać to w inny sposób. Także tutaj podobno na mapie te, bo jest takich kilka, to strasznie jest głośno, strasznie. To właśnie tutaj to To jest jakby na mapie połączone z gwiazdkami, jakby jest takich kilka, no wszędzie i jakby jak się nie połączy, to tam jakaś gwiazdka wchodzi. Tutaj mamy drugi znak, który pokazuje w ogóle, który pokazuje coś takiego. Jak widać, mam tu coś takiego. Dobra. Teraz skojarzcie sobie, ja mam kilka tam zdań na to. Albo to jest jakiś budynek, który jest po prostu okrągły i to jest kształt jego, nie wiem, albo tak wygląda, albo to jest plan fabryki na dole. Jeśli wiecie, to po prostu napiszcie, jeśli jest taki podobny budynek, który ma przynajmniej podobne takie tutaj, to jest jakby plan budowy. Drugie, że to jest znak, że Darkcore naprawdę nie ma takiego znaku, tylko jeśli widzieliście taki znak obojętnie gdzie, to może to będzie ich fabryka i to jest, że przepraszam. I możliwe, że oni po prostu mają inny znak, naprawdę, tylko po prostu mają przykrywkę. I jeśli widzicie, no nie wiem, na jakimś budynku, to możliwe, że to jest po prostu coś od Darkcore. To jest naprawdę dziwne. Do nocy świeci na żółto. I to jest dziwne. No przepraszam, ale musiałam zrobić cięcie. A więc jak świeci to coś na żółto, to ja nie patrzyłam, ale oczywiście patrzcie sobie, to jest dziwne. Jak widać? Czekajcie, gdzie to jest? O tu świeci. Ja wam powiem, że my może nie widzimy tego dokładnie. Może nie widzimy tego tak dokładnie, dokładnie, dokładnie. I to wszystko, jak te światła idą w niebo, tutaj mamy to, i to światło może iść w niebo, w niebo, w niebo, w niebo. I to wszystko może się tu łączyć po prostu. Tutaj łączyć. Możliwe, ale więc ja chcę jeszcze wam pokazać kilka rzeczy. To też było z innych odcinków. Jakby pewnie robiliście zadanie u Big Bonnie z Srebrnej Polany, gdzie po prostu się odblokowało takie to ten, trzeba było uwolnić. I ona ostrzegała przed czymś. Przed czymś. Naprawdę jest dużo tajemnic w naszym całym Jorviku. I jeszcze podobno, tak jak słyszałam od mojej koleżanki, o nie, wpadłam, prawie bym wpadła na najgorsze miejsce, dobra. Jak słyszałam od mojej koleżanki, to też coś było mówione na jakimś odcinku, ale to mi koleżanka powiedziała, więc ja nie pytam, nie wiem skąd to, że gdzieś, czekajcie, pokażę wam.
Że gdzieś tutaj na tych szarych terenach jest kolejne coś takiego i to jest kolejne takie wejście i ono może być wyjątkowe. Jak wiecie, to to jest zablokowane. I ono właśnie może być tam wyjątkowe, w sensie, że może Darkcore tutaj tworzy sobie coś na tym całym obszarze zablokowanym i oni, ci cali pracownicy tego Darkcore, czy jak to tam się nazywa, oni coś planują na tych terenach. Oni coś budują, albo tam gdzieś daleko, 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 bo jakbyście nie wiedzieli, to naprawdę Jorvik jest duży, on może nawet nie jest jak ta mapa. On może nawet nie jest jak ta mapa, może po prostu Star Stable coś ukrywa i to jest o wiele większe, jest o wiele więcej terenów, tylko po prostu albo je dobudowują właśnie jako tam Darkcore, albo po prostu robią nowe tereny. <clears throat> I właśnie. I tam jest kolejne to niby przejście. To jest zablokowane, ale jakbyśmy się przyjrzeli, to nie wiem, czy widzicie to białe. To białe, to białe. To prawdopodobnie są góry. I nawet jakbyśmy to odblokowywali, ja nie jestem pewna, czy to są góry, ale mi się to wydaje. Bo tutaj mamy na przykład też góry i tutaj też jest na szaro. Bo geografia się kłamie. No i tutaj to mogą być góry, więc jakbyśmy to odblokowali, to byśmy nie przeszli przez to. Bo to możliwe, że to są po prostu góry, wszystko otoczone górami. A przyjdzie czas, że po prostu to blokują. Ale także widać na tym tutaj taki inny odcień zielony. To są kropki czarne. Ja wiem, że ja tu się dziwnie rozpisuję, pewnie takie co ty gadasz, ale to możliwe, że to jest albo las, ale tutaj las jest bardziej widoczny, tylko to jest taki, wiecie, jakby to wam powiedzieć. Albo to jest po prostu coś, nie wiadomo co. Ja wam polecam uważać, bo podobno ci pracownicy Darkcore, oni nawet planują, bo to oczywiście są teorie, bo ja mam kilka koleżanek, które grają ze Star Stable i one ogólnie omawiają bardzo dużo teorii, one badają wszystko, bo one mają jakby wszystkie tereny odblokowane, dlatego wiedzą lepiej. I jakby ja się nie znam. I one mi, jakby one tego jeszcze nie odblokowałem, ale one mi mówią, że może Darkcore tworzyć roboty konie, że na przykład roboty, które są na forcie, znaczy konie, które są na forcie Pinta, które sobie tam chodzą, możliwe, że to są coś od Darkcore. Oczywiście to jest tylko podejrzenie.
Tak samo jeśli chodzi o tego młynarza. Ja wiem, że to będzie długi odcinek i może wam to jest nieciekawe, ale jeśli chodzi o tego... Wiecie, poczekajcie, bo ja tam... Wiecie, gdzie była Big Bonnie? Big Bonnie była uwięziona w takim czymś w młynie, nie pamiętam. I jeszcze moja koleżanka podała teorię, że ten gościu, który była uwięziona, w ogóle zaraz tam pojadę. Słuchajcie, gdzie to było, bo to mi krzaki zasłoniły. To podobno po prostu jest też jakiś pracownik Darkcore. A Big Bonnie podobno wie po prostu więcej, niż myślicie. I Big Bonnie coś wie i dlatego ten gość ją ukrywał, żeby ona coś nie powiedziała, bo ona no coś... Patrzcie na to. Tutaj mamy konia. Tutaj mamy konia. I ona podobno była... Znaczy, to nie jest moja teoria. Ona podobno była pracownikiem i ona coś tam leciuteńko wygadała i albo mam jeszcze taka koleżanka mówiła, że ona podobno pokazała jakiś projekt tutaj na przykład, coś takiego, to jest, patrzcie, podobne, i ją wywalili z pracy. I wtedy jakby tam pracownik pomyślał, że to może być zagrożenie, że ona może wydać, co tam się dzieje i po prostu ją uwięził, żeby nie powiedziała nikomu. Bo wiecie, <laughs> nie powiedziała nikomu. A i jeszcze kolejna teoria, że w tych takich budynkach to są jeszcze, naprawdę jest tam dużo ludzi uwięzionych, nie wiadomo jakimi sposobami typu, nie wiem, napraw mi właśnie coś, napraw mi coś tam i cię zamykają na zawsze. Możliwe, że tam jest więcej pracowników, którzy po prostu coś robili. I może jeszcze jedno, to że może po prostu kiedyś Darkcore było normalną firmą. W sensie, że no nie było, tylko że było normalnie w Jorviku, tutaj normalnie można, wiecie, że coś tu po prostu było normalną. Ale kiedy ludzie zaczęli zdradzać tą firmę, to po prostu postanowili się ukryć. Po prostu się postanowili ukryć, postanowili tam czegoś tam pokazywać. I Big Bonnie naprawdę wiele, jak na liście pisało, że coś tam niebezpiecznie, bo ja tam czytałam ten list i omawiałam z koleżankami. I że tam jest podobno niebezpiecznie, że coś jest niebezpiecznego. I no, i jeszcze, i ostatnia teoria to taka, że po prostu ten jeden, który jest koło takich, nie wiem, co to jest, nie pamiętam. I on, bo jakby wszyscy inni pracownicy to są roboty. To są roboty. I ten gościu to był jedyny nie robot, w sensie jedyny w Jorviku, oczywiście pewnie w tych pracowniach są ci ludzie, ale no wiecie, ten jedyny. I on właśnie tutaj pilnuje tak, żeby ci, co zdradzają, po prostu nie tego. Dlatego to jest w ogóle tych dużo i no to nie jest tylko do ziarna. Także ja wam mówię, patrzcie, tutaj mamy taką drabinę i tam jeszcze To nie wiem, czy to jest prawda, że takie drabiny do tego służą, ale to wątpię. Także ja z wami się żegnam. Wiem, że pewnie możecie mnie wyśmiać, ale to jest po prostu moja teoria. Ja oczywiście dam już wszystkie linki tam, z czego wzięłam informacje, od kogo, co, jak, więc długi opis, czytajcie. Pa, pa.